Na rozkaz diabła. Gdy Jezus przybył do kraju Gadareńczyków, wybiegli mu naprzeciw dwaj opętani, którzy wyszli z grobów, bardzo dzicy, tak, że nikt nie mógł przejść tą drogą. Zaczęli krzyczeć: czego chcesz od nas, Jezusie, Synu Boży? Przyszedłeś tu przed czasem dręczyć nas? A opodal nich pasła się duża trzoda świń. Złe duchy prosiły go: jeżeli nas wyrzucasz, to poślij nas w tę trzodę świń. Jezus rzekł do nich: idźcie. Wyszły więc i weszły w świnie. I naraz cała trzoda ruszyła pędem po urwistym zboczu do jeziora i zginęła w falach. Pasterze zaś uciekli i przyszedłszy do miasta, rozpowiedzieli wszystko, a także zdarzenie z opętanymi. Opowieścią z Ewangelii Świętego Mateusza wprowadzam was w historię, która zaczęła się od wymarzonego domu, a skończyła na opętaniu. Treści spisane przez ewangelistów stworzyły podstawę dla przyjęcia przez Kościół katolicki koncepcji opętania przez demony, a nawet przeniesienia ich z jednej osoby do drugiej. We współczesnym świecie sławę tej idei przynieśli nieprawdziwi duchowni, lecz książka i film Egzorcysta. Nie o nim jednak przedstawię wam opowieść. Będzie to prawdziwa zbrodnia, którą popełnił, no właśnie, kto? Człowiek czy diabeł? Posłuchajcie. Opowiem wam o niezwykłym przypadku, gdy po raz pierwszy i jedyny w historii Stanów Zjednoczonych oskarżony o morderstwo próbował tłumaczyć swoją winę opętaniem przez demony, które popchnęły go do zabójstwa. Mowa o sprawie Arne'a Cheyenne'a Johnsona, znanej jako sprawa Diabeł kazał mi to zrobić. Najpierw zabieram was do uroczego miejsca, do miasteczka Brookfield, uznawanego za najlepsze miejsce do życia w stanie Connecticut i za jedne z najlepszych w całych Stanach Zjednoczonych. Mieszkają tu zamożni biali, często dojeżdżający do pracy w Nowym Jorku. Ich dochody są wysokie, sytuacja gospodarcza stabilna, szkoły dla dzieci i młodzieży na bardzo wysokim poziomie. Przede wszystkim jest tu bardzo bezpiecznie. Patronem Brookfield jest XVIII-wieczny pierwszy pastor lokalnej społeczności, Thomas Brooks, na którego cześć nazwano miasto. Od chwili jego powstania aż do 1981 roku, czyli przez 193 lata, nie dokonano tu żadnego morderstwa.
Tuż pod Brookfield, w miejscowości Monroe, 26-letnia Debbie Glatzel i jej 19-letni chłopak Arne Johnson znaleźli mały, uroczy wiejski dom pomalowany na żółty kolor z oliwkowo-zielonymi okiennicami, położony daleko w lesie przy Old Holeysville Road. Arne, na którego wołano Cheyenne, wprowadził się do domku wraz z rodziną dziewczyny w maju 1980 roku. W rodzinie było jeszcze dwóch młodszych braci Debbie, 15-letni Carl Jr. i 12-letni David Glatzel. Dom miał być wymarzonym miejscem do życia. Okazał się przekleństwem. Wszystko potoczyło się jak w jakimś horrorze. Miesiąc po wprowadzeniu się Johnsona, najmłodszy David Glatzel zaczął się dziwnie zachowywać. Twierdził, że dręczy go demon. Ponieważ przez to odmawiał pomocy przy sprzątaniu domu i zaniedbywał lekcje, rodzina początkowo uważała, że znalazł sobie wymówkę dla lenistwa. Niebawem przerażony chłopak zaczął opowiadać, że kilka razy spotkał w domu starszego mężczyznę w podartej kraciastej koszuli i niebieskich dżinsach, który pojawiał się znikąd. Starzec popychał go, zaczepiał i straszył. Zapowiedział, że zamierza skrzywdzić rodzinę Glatzelów, o ile nie wyprowadzą się z domu. Spotkania zdarzały się coraz częściej, a wiekowy jegomość był coraz bardziej natarczywy. Nastolatek był przekonany, że mężczyzna nie był istotą ludzką, lecz czymś na pograniczu człowieka i demonicznego zwierzęcia, które mruczało coś po łacinie. Demon zarzekał się, że skradnie jego duszę. Nikt poza Davidem nie widział intruza, a może stałego lokatora domu, który był tu od zawsze. Jednak matka uwierzyła mu od razu. Była na wykładzie demonologów Eda i Lorraine Warrenów, którzy jeszcze się tutaj pojawią, i żywo ją zainteresowały zjawiska nadprzyrodzone. Tymczasem dwunastolatek prawdziwie cierpiał. W nocy dręczyły go koszmary, budził się z krzykiem, płakał, atakował matkę, Judy Glatzel, kopał ją, gryzł, przeklinał, pluł na nią. Zaatakował nożem babcię. Opowiadał, że widywał w snach mężczyznę z dużymi czarnymi oczami, chudą twarzą o zwierzęcych rysach i ostrych zębach, spiczastymi uszami, rogami i kopytami. Na ciele dziecka pojawiły się zadrapania i siniaki. Matka i babka Davida będą później opowiadać, że targała nim jakaś niewidzialna siła i miotała niczym szmacianą lalką. Gdy chłopiec zaczął mieć wizję także w dzień, rodzina zdecydowała, że potrzebna jest boska ingerencja.
Państwo Glatzel wezwali księdza katolickiego z pobliskiego kościoła świętego Józefa, by poświęcił i pobłogosławił ich dom. Wierzyli, że to przyniesie odmianę i demon zniknie. Wizyta duchownego niczego nie zmieniła. Demon nie opuszczał nastolatka. Po 12 dniach od pojawienia się pierwszych objawów opętania, rodzice chłopca sięgnęli po najskuteczniejsze według nich rozwiązanie sytuacji i poszukali pomocy u demonologów. Zwrócili się do Eda i Lorraine Warrenów, słynnej pary badaczy zjawisk paranormalnych, by pomogli im pozbyć się nieziemskiej siły. Duży, krępy, pozornie szorstki, lecz dobroduszny Ed i słodka, ujmująca Lorraine uznawali się za speców od nawiedzeń i szkód, jakie wyrządza zły. Potwierdzili podejrzenia i po obejrzeniu Davida uznali, że to nie duch go nawiedza, lecz demon. Lorraine dojrzała obecność zła tuż obok nastolatka w postaci czarnej mgły. Chłopiec przy sławnych gościach warczał, syczał, mówił w niezrozumiałym języku, cytował Biblię i fragmenty Raju utraconego Miltona. Zarówno demonolodzy, jak i matka chłopca wyraźnie widzieli, kiedy bestia przygotowywała się do przejęcia jego ciała. Opuszczała jego głowę na klatkę piersiową, następnie powoli ją unosiła. Rysy twarzy Davida ulegały przemianie. Wykrzywiały się. Zamiast źrenic widoczne były tylko białka oczu. Potem wybuchał okropnym śmiechem. W domu działy się niewytłumaczalne rzeczy. Domowniczki oraz Warrenowie dostrzegali lewitujące talerze, bujane fotele unoszące się w powietrzu i przemieszczające się książki, wylatujące z szafek ubrania i kosmetyki. Debbie została podrapana przez odrażającą zieloną rękę, która uniosła się z podłogi i zaatakowała ją w środku nocy. Widziała też twarz bestii, jej ostre zęby, czarne oczy, rogi i spiczaste uszy. Warrenowie wraz z rodziną Glatzelów skierowali prośbę do kościoła katolickiego o przeprowadzenie egzorcyzmów. Rodzina była na wyczerpaniu. Ktoś zawsze czuwał przy Davidzie dniem i nocą. Trzeba było pilnować, by nie zrobił sobie krzywdy w trakcie konwulsji i spazmów. Chłopak córki państwa Glatzel, wspomniany Arne Johnson, przyszły morderca, także wspierał rodzinę i samego Davida. On również zostawał z nim nocami i trzymał go w objęciach z całych sił.
Kościół przysłał swoich profesjonalistów. Kilku duchownych przeprowadziło tak zwane mniejsze egzorcyzmy, rodzaj uwolnień, a nie pełnej formalnej procedury egzorcystów. Biskup nie dał na to przyzwolenia, ponieważ rodzina odmówiła przeprowadzenia testów psychologicznych, które są niezbędnym warunkiem do spełnienia, jaki stawia Kościół. Judy wyjaśniała, że zabrała syna do psychiatry do Bridgeport, ale ten zażądał od niej $75 za godzinę. Chciał też porozmawiać ze wszystkimi członkami rodziny. Pani Glatzel była przekonana, że wszelkie koszty i organizację badań powinni wziąć na siebie duchowni. Dla niej ponadto było jasne, że syn został opętany, że diabeł istnieje i mąci w świecie. Nie potrzebowała do tego psychologa. Starania księży, choć ograniczone do modlitw i czuwania, przyniosły efekt. Diabelskie moce unosiły ciało nastolatka, broniąc do niego dostępu. Chłopiec tracił oddech, lewitował, mówił o przyszłości, przewidując zabójstwo, którego dokona Johnson. Jednak egzorcyści wspólnymi siłami wypędzili złe duchy, konkretnie 42 demony i jednego diabła. David był prawie uleczony. Pozostał otępiały przez kolejny rok. Tylko że jeden z czartów nigdzie nie poszedł. Został. Wybrał inne ciało i duszę. W wyborze pomógł mu sam opętany. Arne Johnson podobno podczas bolesnych i koszmarnych egzorcyzmów, widząc cierpienia brata swojej dziewczyny, wołał, by diabeł wstąpił w niego, a odpuścił dziecku. Oddawał siebie w zamian. I diabeł skorzystał. Bez trudu wskoczył w nowe miejsce i porządnie się rozgościł. Warrenowie ostrzegali młodego mężczyznę, że to nie skończy się dla niego dobrze, żeby nie prowokował sił nieczystych. Po raz pierwszy demon odezwał się jeszcze w październiku 1980 roku. Niebezpieczna istota zaatakowała Arna w czasie, gdy prowadził samochód kilka dni po egzorcyzmach. Przejęła kontrolę nad pojazdem i wbiła go w drzewo. Mężczyzna przeżył. Popychany dziwnym pragnieniem chciał zbadać raz jeszcze, co kryje w sobie posesja, którą rodzina Glatzelów i on zdążyli już opuścić. Zajrzał do starej studni wykopanej przy domu. Pochylił się nad mrokiem głębi i ujrzał ślepia demona. Był przekonany, jak będzie zeznawał później, że w tamtym momencie po raz ostatni doszło do jego świadomego kontaktu z diabłem. Był już opętany.
Debbie Glatzel i Arne Johnson przenieśli się, wynajęli mieszkanie u Alana Bono, który został także nowym pracodawcą młodej kobiety. 40-letni Bono ledwie pół roku wcześniej sprowadził się do Brookfield. Wiadomo było, że przyjechał z Australii, gdzie zarządzał plantacją przez kilkanaście miesięcy. W Stanach najpierw pojawił się na Florydzie, dołączając do swojej siostry, właścicielki hotelu dla psów i kilku nieruchomości w Brookfield. Zaproponowała, by brat podjął się kierowania jej biznesami. Zgodził się. Niski, krępy Bono wkrótce pojawił się w mieście. Jego opalenizna jeszcze nie zeszła, choć w Nowej Anglii było już zimno, pochmurno, a o słońcu mógł tylko pomarzyć. Mimo to humor mu dopisywał. Był chętny do rozmowy i towarzyski, szybko się zaprzyjaźniał. Gdy Arne i Debbie wynajęli od niego mieszkanie, ich relacja stała się niemal przyjacielska. Młodzi ludzie byli w niego zapatrzeni. Całe swoje dotychczasowe życie spędzili w małym miasteczku. Życie i podróże Bono wydawały im się czymś ekstrawaganckim i ekscytującym. Niebawem Johnson zaczął zachowywać się podobnie jak jeszcze całkiem niedawno David. Jego partnerka z przerażeniem patrzyła, jak mężczyzna wpada w transy, warczy, dręczą go halucynacje, o których później zapomina. 16 lutego 1981 roku Arne zadzwonił do Wright Tree Service, gdzie pracował, zajmując się pielęgnacją drzew. Zgłosił, że nie będzie go na zmianie z powodu choroby gardła i poszedł do psiego hotelu Brookfield Boarding Kennels, w którym pracowała Debbie przy strzyżeniu psów. Zajmowała się czarnym pudlem, co dobrze zapamiętała 15-letnia Wanda Johnson, siostra Arna, która przyszła popatrzeć wraz z drugą siostrą, 13-letnią Janice oraz kuzynką, 9-letnią Mary. Arne, Debbie i Alan Bono wybrali się na lunch do pobliskiego baru Mug and Munch, wąskiego małego lokaliku w miejscowym centrum handlowym. Stawiał Bono. Wszyscy troje napili się czerwonego wina. Głównie pił Bono, deklarując, że od przyszłej soboty rzuci picie. Planu nie zdążył zrealizować. Następnie poszli z powrotem do psiego hotelu. Zimowe, lutowe popołudnie mijało im bez celu. Nic się nie działo. Arne naprawił wieżę stereo należącą do Alana. Gdy sprzęt znów był sprawny, Bono podkręcił głośność, denerwując tym młodszego mężczyznę. Debbie zabrała trzy dziewczynki na pizzę, szybko jednak wróciły z powrotem. Kobieta bała się, że dojdzie do jakiejś awantury. Miała rację.
W mieszkaniu, które wynajmowali Debbie i Arne, doszło do sprzeczki, która szybko eskalowała i której przebieg do dziś jest niejasny. Mężczyźni się poróżnili. Debbie próbowała łagodzić sytuację i ich rozdzielała. Odciągała swojego chłopaka, który w ułamku sekundy wpadł w szał. Warcząc, wyciągnął scyzoryk ze składanym ostrzem długim na 13 centymetrów. Zadał Bono 20 ciosów. Głównie w brzuch i klatkę piersiową. Razy były mocne i głębokie. Sprawca zostawił wykrwawiającego się Bono i uciekł. Został znaleziony w lesie ponad 3 kilometry od miejsca zabójstwa niecałą godzinę później, czyli około 19:30. Aresztowano go pod zarzutem napaści, ponieważ w tym czasie w szpitalu Bono jeszcze walczył o życie. Zatrzymany Johnson był potulny i łagodny. Twierdził, że nikogo nie chce skrzywdzić, że niczego nie pamiętał. Dla wszystkich świadków wydarzeń, jak i dla mieszkańców był to wstrząs. Jak mówiłam, od prawie 200 lat nie doszło w miasteczku do zabójstwa. Arne został zabrany do radiowozu. Wsiadając, powiedział, że potrzebuje pomocy, bo ma problemy z nadużywaniem alkoholu. Na komisariacie dowiedział się, że jego ofiara zmarła. Wówczas zaczął bełkotać i zasnął na około 25 minut. Gdy się ocknął, został poinformowany o swoich prawach i oskarżony o zabójstwo pierwszego stopnia. Dla policji było jasne, że 40-latek został zabity przez swojego lokatora podczas gwałtownej kłótni, której przyczyna nie była jeszcze znana. Przed procesem Arne trafił do aresztu w stanowym więzieniu o zaostrzonym rygorze w Bridgeport. Sędzia ustalił kaucję na 125 tysięcy dolarów. Nikt z bliskich podejrzanego nie był w stanie wpłacić takiej kwoty. Młody człowiek od chwili postawienia mu zarzutów o zabójstwo utrzymywał, że diabeł kazał mu to zrobić. Śledczy mieli niezły orzech do zgryzienia. Trafił im się podejrzany, który jak dotąd nie miał żadnych zatargów z prawem. Nikt nie skarżył się na jego zachowanie. Był zwykłym chłopakiem, który teraz twierdził, że jest opętany przez demona. Warrenowie nie zniknęli z historii. Wyczuli, że znów mogą mieć swoje 5 minut. Lorraine już następnego dnia po aresztowaniu powiadomiła policję, że zabójca był pod wpływem sił nieczystych. Zresztą 4 dni przed morderstwem Lorraine zadzwoniła na policję, uprzedzając władze, że zdarzy się coś złego. Jednocześnie para od razu skupiła się nad przygotowaniem wykładów i książki. Ich agenci z William Morris Agency, szanowanej agencji literackiej, toczyli rozmowy z filmowcami. Warrenowie przyjmowali wiele spraw, ale historia z Brookfield mogła być równie wielka i złotodajna, jak ich zaangażowanie w horror Amityville.
Obrońca Johnsona, Martin Minella, w pierwszym podejściu podjął próbę oparcia obrony na argumencie opętania. Przytoczył dwie brytyjskie sprawy sądowe, które dopuszczały taki scenariusz. Prawnik rozważał sprowadzenie egzorcystów z Europy oraz księży, którzy egzorcyzmowali Davida. Diecezja Brookfield potwierdziła, że wysłała duchownych do domu Glazelów, aby zbadali wydarzenie, jednak odmówiła dalszego udziału w sprawie, czy chociażby jej komentowania. Kościół przeprowadził egzorcyzmy, czy też prawie egzorcyzmy, tym samym przekonując rodziców chłopca, że mieli do czynienia z prawdziwym opętaniem, po czym umył ręce, jak tylko postawiono zarzuty Johnsonowi. Wersję Arna potwierdzała jego dziewczyna oraz jej krewni. Na dowód Debbie przedstawiła fotografię. Na jednej z nich widać było leżącego na podłodze nastoletniego chłopca z dziwnym wyrazem twarzy. Nad nim klęczał Johnson, który przyciskał do czoła Davida krucyfiks na łańcuszku, zawieszony na szyi dziecka. Na kolejnym zdjęciu Johnson trzymał chłopca, krucyfiks z przerwanym łańcuszkiem leżały obok nich. Martin Minella przekonywał sędziego, że zdarzyło się już, iż, cytuję, sądy zajmowały się istnieniem Boga, teraz będą musiały zająć się istnieniem diabła. Sędzia Robert Callahan nie uznał argumentów obrony. Uważał, że są niejasne, nienaukowe i nieracjonalne. 28 października 1981 roku rozpoczął się proces w sądzie w Danbury. Minella zmienił taktykę. Teraz tłumaczył zachowanie Johnsona samoobroną. Niecały miesiąc później, 24 listopada, po 3 dniach i łącznie 15 godzinach obrad, ława przysięgłych uznała Johnsona winnym zabójstwa pierwszego stopnia. 18 grudnia sędzia wydał wyrok 20 lat więzienia z możliwością warunkowego wyjścia po 10 latach. Johnson odsiedział z zasądzonej kary niecałe 5 lat. Wyszedł za dobre sprawowanie. Gdy siedział w więzieniu, Debbie nie opuściła go. W 1986 roku zostali małżeństwem. Ich związek od samego początku był niezwykle romantyczny. Poznali się, gdy chłopak miał zaledwie 12 lat. Był młodszy od Debbie o 7 lat. Zakochali się w sobie od pierwszego wejrzenia, choć zaczęli się spotykać 4 lata później. Gdyby tylko w tej sprawie chodziło o zabójstwo i sprawiedliwość. Odnoszę wrażenie, że przede wszystkim chodziło i chodzi nadal o pieniądze. Pierwszy dokument o sprawie powstał już w 1983 roku. Nosił tytuł The Demon Murder i powstał na zlecenie telewizji NBC.
W tym samym roku Gerald Brittle i Lorraine Warren opublikowali książkę The Devil in Connecticut. Zyski z jej sprzedaży miały w połowie przypaść rodzinie opętanego Davida, która zgodziła się na publikację. Finalnie dostali $2000, co na pewno nie było połową uzyskanej przez wydawcę kwoty. Książka po raz kolejny ukazała się w 2006 roku. Tym razem autorzy i wydawcy zostali pozwani przez dorosłych już braci Glatzel, Davida, który jako pierwszy miał ulec opętaniu, oraz jego brata Carla Juniora. Minęło 26 lat od procesu Johnsona, gdy sprawa wróciła do tego samego sądu w Danbury. Bracia złożyli pozew o naruszenie ich prawa do prywatności, zniesławienie i umyślne spowodowanie cierpienia emocjonalnego. Carl podkreślał, że w tamtym czasie z powodu nagłośnienia przez Warrenów demonicznej historii musiał zmienić szkołę, utracił kolegów, a w dorosłym życiu nadal ciągnęły się za nim sprawy z przeszłości. Również ojciec Davida, Carl Glatzel senior, po latach zaprzeczył, by syn został opętany. Carl Junior wskazywał, że Warrenowie zmyślali. Twierdził, że wiele incydentów opisanych w książce to kompletne kłamstwa i że on sam został przedstawiony jako czarny charakter po prostu dlatego, że był przytomny i od początku wiedział, że historia jest fałszywa. Jego brat nigdy nie był opętany i cierpiał na chorobę psychiczną, z której od tamtej pory wyzdrowiał. Cała rodzina została zmanipulowana i wykorzystana przez Warrenów. Podobno obiecali rodzicom Davida miliony dolarów i pomoc w wyciągnięciu Johnsona z więzienia w zamian za zgodę na publikację. W odpowiedzi na pozew Lorraine, która była już wtedy wdową, tłumaczyła, że 6 księży potwierdziło opętanie chłopca i że ma dowody na piśmie, iż rodzina dobrowolnie zgodziła się na przedstawienie jej historii. Sprawa między nimi nie została rozstrzygnięta. Dlatego Carl Glatzel Jr. napisał swoją książkę i swoją wersję wydarzeń pod tytułem Alone Through the Valley. Jedynymi osobami dramatu, które potwierdzają wersję Warrenów, są Arne Johnson i jego żona Debbie. Jak być może wiecie, opisana przeze mnie sprawa była inspiracją dla scenariusza horroru Obecność 3 na rozkaz diabła, który powstał w 2021 roku. 2 lata później Netflix wypuścił dokument na ten temat pod tytułem Proces diabła. Gdzie leży prawda?
Carl Glatzel i David zapewniają o przejściowej chorobie psychicznej oraz o wpływie na psychikę chłopca Somiteksu, leków nasennych, które zażywał. Psychiatrzy, którzy badali nastolatka po całej aferze, uznali, że nie był chory psychicznie. Czyżby diabeł nawoływał jedynie do rozpętania medialnego szumu, kłamstw i oszustw, a za zbrodnią stał zwykły, szary człowiek ze swoimi słabościami, nie posiadający żadnych nadprzyrodzonych mocy? Przypomnę, że Arne i Debbie cierpieli z nudów. Życie Bono wydawało im się pełne przygód i interesujące. Przez głowę przeszła mi myśl, że historia z opętaniem nadawała ich codziennej szarości czegoś wyjątkowego i to na skalę światową. Gdy prawnik Johnsona ujawnił pierwszą wersję linii obrony, biorącą pod uwagę opętanie, rozdzwoniły się do niego telefony od producentów filmowych z Hollywood i z Europy. Adwokat jednak ich wstrzymywał, dopóki proces się nie zakończy. Wcale się nie dziwię, że Arne i Debbie trwają przy swojej wersji wydarzeń. Jest, wybaczcie słowo, o niebo ciekawsza niż zwykła bójka zakończona krwawym finałem. Zanim się z wami pożegnam i powiem do usłyszenia, dodam jeszcze, że fragment Ewangelii Świętego Mateusza, który zacytowałam na początku odcinka, pochodzi z Biblii Tysiąclecia. Opisy opętania Davida i Arna, które przedstawiłam, opierały się na wypowiedziach Warrenów, Debbie i jej matki. Ja im nie wierzę, wam jednak nie odmawiam prawa do własnej interpretacji wydarzeń. Muszę wam się przyznać, że w wieku 16 lat przeszłam tak zwane mniejsze egzorcyzmy. I dzisiaj wiem, że nie opętał mnie żaden diabeł, ani żadna pozaziemska istota, chociaż od tamtego momentu przestałam wierzyć w Boga i w diabła. Do usłyszenia. Renata.